Dobra, jestem, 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 jestem. Musiałem na chwilę schować do kieszeni, bo to, bo tamto, bo siam, bo wam to. Mam tylko dwoje rąk, dwie ręce tylko mam. Ja wam mówię, mam tylko dwie ręce. Proszę Państwa, witam na ostatnim dzisiaj wejściu na żywo. Radca medyczny. I słuchajcie, poprzednio rozmawialiśmy troszkę o zdrowiu, bo takie były z waszej strony.
Bo takie były, proszę Państwa, z Waszej strony tam zagadnienia podawane. <laughs> Można tak powiedzieć, zagadnienia, zagadnięcia. I proszę Państwa, może teraz o czymś innym. Była ankietka, czy jesteście dziś zmęczeni. Wyszło, że tak. Zagłosowaliście Państwo, że tak. Ja teraz zrobię inną ankietę. Jeszcze jedną na koniec dnia. Dzisiaj jest wtorek. Jutro połowa tygodnia. Strasznie szybko czas leci, zauważyliście? Jak to zleciało? Już wtorek się skończył. Ci, co liczą dni do weekendu, to jutro już mogą już liczyć półmetek tygodnia. Jeżeli ktoś liczy, to jutro podpowiadam, godzina 11 to jest połowa tygodnia pracy. Heja, pozdrowisz. Nie, nie ratownictwo. <laughs> Nie ratownictwo medyczne, nie, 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 nic z tych rzeczy. Pozdrawiam. Pozdrawiam Maja, pozdrawiam Cię. Ratownictwo medyczne nie. Proszę Państwa, dla wszystkich, którzy nie wiedzą, ja to powtarzam często, bo dużo nowych osób przychodzi. Nie jestem ani lekarzem, ani ratownikiem, jestem specjalistą zdrowia publicznego. <clears throat> Moja specjalność to zdrowie publiczne i tyle. Jestem pod tym kątem wykształcony formalnie i mam też duże doświadczenie, szczególnie w zakresie szpitalnictwa. Także te tematy, ale o medycynie raczej tu nie rozmawiamy. Może troszkę o zdrowiu, tak, troszkę o zdrowym stylu życia, takie tematy różne, nie? Życiowe, lifestyle'owe, ale o medycynie nie, ponieważ nie chciałbym, żeby ktoś poczytał moje prywatne opinie o zdrowiu jako porady medyczne, więc raczej tego tematu nie poruszam. No, tak w skrócie. Radca medyczny, dokładnie. Dziękuję. Pokażesz twarz. Nie, nie, nie pokażę. Dzisiaj nie. Zresztą ciemno jest, nic nie będzie widać. Radca medyczny to jest taki dzisiaj. Słuchajcie, dlaczego radca medyczny? Ten kanał miał dotyczyć historii medycyny. Radca medyczny tutaj z punktu widzenia naszego jest to historyczne takie stanowisko z dawnych lat, z dawnych czasów przedwojennych, także stąd taka nazwa tytułu i tak zostało.
Ja czasami zmieniałem tę nazwę troszeczkę, ale na RM Wrocław też, nie? No ale to nie chcę zmieniać, bo to już tyle lat, 14 lat mam ten kanał. To już ten radca medyczny zostaje. Już go zostawiam, bo to ktoś, on jest tak też kojarzona, ta nazwa jest kojarzona gdzie niegdzie tam, także już nie chcę tego zmieniać. Tak, nie tylko Aleja Piastów to była. Aleja Piastów. Ale też ulica taka solidniejsza, tylko że Aleja Piastów jest szersza. Ona ma w sumie po dwa pasy w każdą stronę. W tym jeden pas niestety troszeczkę jako parking. Niestety, niestety, zależy dla kogo. No. <laughs> To miejsce postojowe. A jak ja się nazywam? Pozostańmy przy radcy medycznym. A idę sobie książki wyrzucić, to znaczy wyłożyć. Jest taka skrzynka, gdzie można książki zostawiać. Można sobie brać książki i zostawiać. No to ja robię selekcję w domu trochę starych książek. Pozbywam się, ale nie wyrzucam książek nigdy, nie lubię wyrzucać w ogóle książek, wyrzucać to jest nieładnie, nieładnie. Znaczy zależy jakich, tak. Bo czasami podręczniki to się jakieś tam wyrzucało kiedyś, ale czy na makulaturę coś tam się dawało, nie? Ale raczej tak wyrzucać do śmieci to nie wyrzucam książek. Może się komuś przydadzą. No, także, a tematy, jakie tu poruszamy, no to troszkę o zdrowiu, trochę edukacji, o pracy, o czasie wolnym, o psychologii, filozofii i czasami takie, wiecie, luźne rozmowy, nie? I o Wrocławiu, o jeszcze troszeczkę. Ładny dzień dzisiaj był, znaczy popołudnie, bo rano i przed południem to było chłodno, tak wiało, ale trochę słońca wyszło i zrobiło się tak jakoś pogodniej, fajniej, tak wiecie, zielone liście w słońcu, a jest fajnie, fajnie. Muszę na chwilę schować telefon, momencik.
Tak. Sorry, moment. Chwila, chwila. Książeczki sobie oglądam. Dobra, nic nie ma. Idziemy. Co tutaj się dzieje? Zaraz samolot będzie leciał. <clears throat> To już odpowiedziałem. Na to pytanie nie odpowiem. <laughs> Ile mam lat? Tego nie odpowiadam. Na to nie odpowiadam. Może kiedyś, jak będę sławny, to powiem. <laughs> Mało, mało widzę na ekranie. Mam nadzieję, że widzicie trochę więcej, ale musiałem ściemnić ekran, bo baterii mam niewiele, więc jest wszystko wyłączone, zminimalizowane, ale działa, więc jest dobrze. Ciach, ciach. No, czekajcie, jakąś ankietkę może postawimy. Dobra, słuchajcie, zrobiłem małą ankietę. Może pójdę w drugą stronę, bo tutaj ciemno, nic nie będzie widać. Zawsze musi być jakiś, lepiej jak jest jakiś widok, z uwagi na to, że wtedy jakaś żywiej to wszystko się dzieje, jest jakiś kontekst przestrzenny. <laughs> No, zrobiłem małą ankietkę, proszę Państwa, na koniec dnia, taki mały temacik. Co na wieczór? Książka, komputer, telewizor. <laughs> Czy nic. No wiecie, to jest tak ogólnie, bo tam opcji jest mało, ale może być telewizor to jest to takie, wiecie, Jako ekran, nie? To może być na przykład film jakiś. Oglądanie filmu może być coś takiego. A komputer na przykład można grać, ale można też coś pisać, można coś tam innego robić, <clears throat> Także tam możecie różne, wiecie, w to włożyć. Te ankiety to są takie ogólne, nie? To nie możemy do tego podchodzić tak rygorystycznie. No, mamy jeden głos na razie, słuchajcie. Proszę się postarać. W poprzedniej ankiecie mieliśmy dużo więcej głosów. No, może jeszcze ktoś zagłosuje. Jeden głos to mało, to wstyd, ankieta wstydu. Więcej głosików, głosujemy, głosujemy, głosujemy. Atakujemy. Działamy, działamy. Co tam się dzieje? No i tak, proszę Państwa, leci czas, nie? Wieczór leci. Ja specjalnie zadałem taką opcję nic, bo po prostu niektórzy robią nic, tak? I bardzo dobrze. Nie trzeba zawsze coś robić. No, słuchajcie. Głosujemy, głosujemy. Kupa ludzi. Dużo ludzi, dużo ludzi. Ankietka się sama nie wypełni. Działamy, działamy, działamy. Ankietka, ankietka, ankietka. Głosujemy w ankietce, słuchajcie. Kto tylko wchodzi, to głosuje i może iść dalej. <laughs> Ale najlepiej, żeby został, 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 został. Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Nie wychodzimy z pokoju. Żeby tutaj 1000 osób było. 1000 osób, 1000 osób. Lecimy do 1000, do 1000, do 1000, do miliona, ale przynajmniej do 1000. Ciach, ciach, ciach. Może akurat się uda. Także słuchajcie Państwo, jeden głos w ankiecie to mało. Co jest grane? Jeden głos. 97 osób. Może tak do 1000 byście weszło. Ja myślałem, żeby ankiety były tak liczne jak w weekend, żeby tyle osób odpowiadało w ankietach. Bo to jest za mało. Jeden głos, ludzie. Co jest grane? Co na wieczór, co na wieczór, co na wieczór. Ankietka wisi, proszę Państwa, mamy jeden głos, czyli bardzo kiepsko. Jest mi smutno, jest mi przykro, jest mi szaro, jak makaron. <laughs> Dobra, niech się dzieje co chce, słuchajcie. Jak macie ochotę, to głosujcie. Ankietka wisi do waszej dyspozycji. Cztery warianty odpowiedzi i głosujemy.
O, już dwa głosy są. Dwa głosy, pięknie, pięknie, ładnie. Możemy się jeszcze postarać. 16 minut. Ankietka wisi, proszę Państwa. I teraz właśnie tak pytanie do Was. Właściwie takie retoryczne, bo pytanie do Was jest w ankiecie, ale możecie też się wypowiedzieć pisemnie pod spodem. <laughs> Co wieczorem robić, czy na przykład stawiać sobie dużo celów do wykonania na wieczór, czy niedużo, czy mało, czy właśnie odpoczywać, czy obijać się, czy przygotowywać się na następny dzień w jakiś sposób, tak? Jakoś konkretnie, czy produktywnym być, a może właśnie nieproduktywnym, może właśnie trzeba położyć się wcześniej spać na przykład, prawda? Żeby się wyspać, a może z książką, może poczytać, a może właśnie nie robić nic. Dlatego jest taka odpowiedź w ankiecie, taki wariant, może właśnie nic nie robić. Mógłbym jeszcze tam zamieścić więcej odpowiedzi. Na przykład jakaś aktywność fizyczna, jakieś bieganie, ludzie biegają, spacerują. Tu też mogłoby to być, tak? Zrobiłem takie stacjonarne są te moje warianty. Jeszcze może byłyby faktycznie lepsze, ale to już może innym razem. Mamy dwa głosy. <laughs> Jest was dużo, a dwa głosy, no ale dobra. No ja jestem zdania, słuchajcie, że człowiek podlega tak wielu wpływom, że czasami trzeba się w jakiś sposób odciąć od tych wpływów rzeczywistości, wpływów środowiska, szczególnie wpływów cywilizacyjnych, takich jak właśnie różne bodźce elektroniczne, które do nas płyną. Czasami lepiej to odłożyć, wyjść na powietrze, do lasu. Trochę szkoda tracić czasami czas na jakieś bzdury, tak? Na przykład w sensie takim, wiecie, doładowywać sobie łeb, jak to się mówi, głowę cały czas tym samym. To znaczy karmimy tę głowę i mamy przebodźcowanie, mamy za dużo, zużywamy dopaminy, także trzeba oszczędzać trochę. Ile mamy tych głosów? Dwa głosy? Co tak słabo? Proszę Państwa, głosujemy, głosujemy.
Dużo Państwa jest, fajnie, bardzo się cieszę. I rozmawiamy sobie swobodnie na luzie o wieczorach, co robić wieczorem. Można czytać. Słuchajcie, ja lubię czytać książki. W ogóle lubię książki jako przedmioty. Otaczać się nimi, lubię sobie je przeglądać albo czytać, no niekoniecznie od deski do deski, ale fragmenty. Książki są fajne, wyciszają, pozwalają się skupić, pozwalają też zasnąć łatwiej. Ja na przykład czytam czasami książki jakieś nużące, znaczy ciekawe, ale takie wiecie, które trochę nużą swoją na przykład gęstością swojej treści i ona powoduje, że łatwiej zasypiacie, nie? Taka książka właśnie cięższa do czytania. Książka jest fajna. Najlepiej ten telefon odłożyć odpowiednio wcześnie. Mówi się, że 2 godziny przed snem. No nie wiem, zależy jak komuś potrzebny jest ten telefon. Może rzeczywiście to byłoby najlepiej. To samo z komputerem, z ekranem, żeby tego światła komputerowego, ekranowego nie było, tego tam o jakiejś barwie odpowiedniej. No więc najlepsze jest światło słoneczne. <laughs> Dlatego najlepiej kłaść się wcześniej spać i wstawać wcześniej ze słonkiem. Jak się tylko to da. No rano fajnie się jest naświetlić światłem słonecznym. Zawsze to wspaniały początek dnia. No a na wieczór, wiecie, to zależy, bo czasami trzeba długo siedzieć, bo się pracuje, tak? Różne zajęcia mamy. Niektórzy pracują w domu, mają różne zajęcia takie potrzebne, żeby coś zrobić wieczorem. To i przy komputerze ludzie siedzą, są tacy, co całymi nocami siedzą. Mają taki tryb życia, odpowiada im, no i dobrze, no to niech będzie, nie? To każdy sam niech decyduje, niech nikomu nikt nie narzuca. Niech każdy decyduje sam, co mu jest dla niego dobre, jeżeli jest w stanie zdecydować. No to tak. Takie jest moje zdanie, nie będziemy nikomu nic narzucali. Ja mogę ze swojego punktu widzenia, ja mówię tak, jakbym trochę radził, ale no jestem radca, nie? <laughs> Ale chodzi o to, że z jakiegoś tam swojego doświadczenia też to mówię, nie? Że to są fajne rzeczy, dobrze się potem człowiek czuje. No. Słuchajcie Państwo, 2 głosy w ankiecie. Bardzo, bardzo słabo ta ankieta idzie. Nie spodziewałem się, że to będzie tak słabo. Ta sprzed godziny szła bardzo, bardzo dobrze. Nie wiem czemu akurat tym razem jest tak kiepsko. Może za późno ją włączyłem, no nie wiem, ale nie wygląda ona, ale wiecie co, ja ją upublicznię może. No, będzie widać.
Komputer i nic. Są dwie odpowiedzi. <laughs> No dobra. Zobaczymy, zobaczymy, słuchajcie. Jak się dzisiaj ankieta nie uda, to ją jutro jeszcze raz zrobię ankietę z tym samym pytaniem. Może jeszcze dodam jakąś opcję. No na razie to tak nie pykło, nie? Nie pykło niestety. Dużo Państwa jest. Bardzo jestem zadowolony, cieszę się. Chciałem też jakąś mieć feedback od Was, tak, że zgadzacie się albo nie zgadzacie, macie swoje jakieś, no chętnie też jakiś temat wasz poruszę, także ja tu jestem otwarty, także niektóre tematy są takie, na które chętnie pogadam. A czytam wszystko, co piszecie, na większość komentarzy odpowiadam, także możecie pisać, nie? Na razie dwa głosy. Słabo, słuchajcie, 10-minutowa ankieta i dwa głosy to jest mało. To jest słabo, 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 słabo. No. Dobra, słuchajcie. Skręcamy. Ciach, ciach. No i ale śliczne drzewo. Co to jest? Takie piękne. Nie będzie widać, bo jest ciemno. Aplikację bym włączył, ale... No. Którą mamy godzinę? Nie wiem, ale 24 minuty live trwa. No poprzednio większa była aktywność Państwa. No dobra, no jest jak jest. Patrzymy sobie. Chodzimy, patrzymy, zwiedzamy. Ja muszę jeszcze trochę w papierach dzisiaj posiedzieć. Coś tam porobić. Jakieś tam podsumowania, policzyć coś w Excelu. Pracy jest dużo, wiecie. Ale znowu też jestem zdania, że nie warto się przepracowywać na darmo, nie? Chyba że potrzebujecie się, to znaczy potrzebujecie pracować, tyle pracujecie, może być tego dużo tej pracy, nie? Bo to od każdego to indywidualnie zależy, co robi. Ale kolory, nie? Patrzcie, jakie kolory mają. Ja się kręcę, jakie kolory. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Jakieś LEDy.
No jak nic, kurde, jakaś normalnie. Jakaś ekipa. Jakaś ekipa. Może ja to dołączę do tej ekipy, będziemy filmować coś. Kolorowa, kolorowa ekipa, kolorowe światło. O, trzy głosy. To a nikt na książkę nie zagłosował. No nie, no co za wstyd. <laughs> Nie no, żartuję. Głosujcie tak, jak chcecie. Jest wspaniale jest. Ale tutaj desek. Ktoś jakieś tutaj ogrodowe instalacje zlikwidował. No, proszę Państwa, live'y są codziennie. Z wyjątkiem dni, kiedy YouTube nie raczy mnie promować. A to się niestety często zdarza. Znaczy nie często, co jakiś czas się zdarza. To się zdarza. Co kilka dni. No, bateryjka. Co kilka dni się to zdarza, ale to zwykle tak jeden dzień nie ma promowania. Potem wraca do normy. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale dobra, nie narzekam, nie jest dobrze. No, i takie wiecie. Tak to jest. Proszę Państwa, kończę, bo bateryjka mi padnie zaraz.
No dobra, kończymy. No, ankietka nie za bardzo wyszła nam. No ale trudno. <laughs> 3 głosy. No dobra. Dziękuję Państwu. Dziękuję Państwu za uwagę, za ankietkę.